Ślad węglowy to miara emisji gazów cieplarnianych, przede wszystkim dwutlenku węgla, które powstają jako efekt działalności człowieka. Każdy z nas generuje swój własny ślad węglowy, a ograniczenie go jest kluczem do zatrzymania negatywnych konsekwencji, jakie niesie za sobą globalne ocieplenie. Wyróżniamy dwa rodzaje emisji: bezpośrednie i pośrednie. Emisje bezpośrednie następują wskutek spalania paliw, na przykład w pojazdach czy podczas ogrzewania domów. Emisje pośrednie wynikają natomiast z produkcji towarów, odzieży i żywności. Działania generujące ślad węglowy to między innymi loty samolotem. Generują one 2,5% światowej emisji dwutlenku węgla. Dużo mówi się o Taylor Swift i jej licznych lotach private jetem, ale warto zwrócić uwagę, że jest to jedynie wierzchołek góry lodowej. Z prywatnych odrzutowców korzysta dziennie nawet 10 tysięcy osób. Godzina lotu takim prywatnym odrzutowcem może wygenerować nawet 50 razy więcej dwutlenku węgla w przeliczeniu na osobę w stosunku do godziny lotu zwykłym samolotem komercyjnym. Podróżowanie samochodem, szczególnie jeśli przemieszcza się nim tylko jedna osoba. Ślad węglowy generowany przez samochód osobowy zależny jest między innymi od rodzaju pojazdu i paliwa. Mimo że samochody elektryczne nie generują dwutlenku węgla podczas jazdy, nie oznacza to, że ich ślad węglowy jest zerowy. Sama produkcja pojazdu może generować znaczące emisje CO2. Nie bez znaczenia jest także źródło energii, którą są ładowane. Produkcja odzieży. Pomijając kwestie związane z transportem ubrań na dalekie odległości oraz tonami odpadów, które generuje fast fashion, sama produkcja ubrań również wytwarza spore ilości dwutlenku węgla. Przyczynia się do tego duże zużycie ropy naftowej przy produkcji tkanin syntetycznych, takich jak poliester czy elastan. Produkcja żywności, szczególnie mięsa i nabiału, generuje dużą ilość metanu i dwutlenku węgla. Produkty pochodzenia roślinnego mają zwykle znacznie niższy ślad węglowy niż te odzwierzęce, jednak nie zawsze ta reguła się sprawdza. Czynnikami, które nie pozostają bez znaczenia, są transport, magazynowanie i pakowanie żywności. Jak więc ograniczyć swój własny ślad węglowy? Postępując świadomie. Jeśli to możliwe, zamiast samochodu wybierz transport zbiorowy lub rower, zamiast lotu samolotem, podróż pociągiem, a zamiast zakupów w supermarkecie lub online wybierz się na targ lub do lokalnego warzywniaka.
Możesz monitorować, jak Twoje działania wpływają na środowisko, korzystając z licznych kalkulatorów śladu węglowego dostępnych w internecie. Zmniejszenie śladu węglowego to kluczowy element w walce ze zmianami klimatycznymi. Pamiętaj, że pomóc mogą nawet najmniejsze zmiany w codziennych nawykach. Ograniczając swój ślad węglowy, masz wpływ.